Jak widać, praca w R E, Bialski szpital zmienia swoje oblicze. Placówka uzyskała dofinansowanie na modernizację kompleksu budynków. Dyrekcja szpitala mówi, że to dopiero początek większych zmian dostrzegalnych z zewnątrz.
Do budynku jeden D przychodni zostanie dobudowane piętro i tam będą ulokowane oddziały kardiologiczne i rehabilitacyjne. Lądowisko pozostaje na swoim miejscu. Główne rondo wewnętrzne szpitala przy tlenowni, od którego będą odjazdy do miejsc parkingowych, których myślę, że już w tej chwili będzie pod dostatkiem i już nasi pracownicy nie będą cierpieć na, na brak tychże miejsc. Tutaj ciekawy nowy dojazd do budynku administracyjnego. Tutaj będzie się mieściła dyrekcja szpitala, również z dużym, z dużymi parkingami i z dobrym wejściem, z dobrym dostępem do części rehabilitacyjnej, która będzie zajmowała całą, całe, całe przyziemie tego budynku, czyli cały poziom minus jeden. Nie będzie to poziom zbyt zagłębiony, praktycznie na poziomie zerowym, że dostęp tam, dojście pacjentów rehabilitacyjnych będzie jak najbardziej takie korzystne, fajne, wygodne.
Wszystkie budynki będą pomalowane w odcieniach szarości, a więc kolorze profesjonalizmu, którego placówce nie brakuje, bo ta ma jedne z najlepiej wyposażonych oddziałów w Polsce, między innymi neonatologii, kardiologii oraz intensywnej opieki medycznej. A skoro zmiany były wewnątrz, należało też podkreślić to na zewnątrz.
Ta część wyższa szpitala, która wystaje, będzie w kolorystyce białej, więc to będzie taka nowoczesny ten dwudziesty pierwszy wiek i, i będzie rozjaśniało całość, całość elewacji. No już się powtórzę właśnie tutaj w tą stronę od tego budynku, w stronę ulicy Okopowej będzie ta nowa inwestycja, budynek administracyjno-dydaktyczno-rehabilitacyjny, w tym połączeniu szkła, metalu.
Za budynkiem, który tu widzimy, jest patio, a w tym patio znajdzie się kaplica.
Tak, to jest na kolejny pomysł, taki już w trakcie realizacji, ponieważ jest już projekt kaplicy, która, która planujemy, aby powstała w patio między szpitalnym oddziałem ratunkowym, oddziałem dziecięcym, a obecną kawiarnią, że tak powiem, czy takim miejscem, gdzie można zakupić różne rzeczy kawiarniane. Jest to pomysł, który na pewno w najbliższej przyszłości będziemy realizowali, ponieważ kaplica obecnie nie ma takiego godnego miejsca.
W planach kolejne projekty do realizacji, co nas, pacjentów, powinno cieszyć, bo będziemy leczyć się w coraz to lepszych warunkach.